Witam serdecznie na kolejnej wojnie. Po raz kolejny bijemy się, bo po raz trzeci sojuszem The, e, The Redeemed Ones, czyli odkupieni, e, <clears throat> ocaleni, czy jacyś tacy. I pierwsze nasze spotkanie było przegraną, drugie wygraliśmy. No i trzecie myśleliśmy, że wygramy, bo mają mniej babek niż my, za to mają więcej Fergusów i to Fergusów z babkami, więc jakby tak policzyć w sumie baby nie na tanku, tylko ogólnie w całej puli, no to mają ich więcej niż my, ale mają na przykład na jakieś defy z szalem i <clears throat> my takich defów nie mamy. Także myślałem, że będzie to dosyć mm, łatwa wygrana, ale po farmie byliśmy mocno do tyłu. Naprawdę byliśmy mocno do tyłu i dopiero od niedawna zaczęli się trochę odbijać. Mój def kompletnie przebudowany i znów się na razie nie sprawdza. Dwa razy byłem bity na raz i dwa razy przez, przez tego samego gościa. Jest już zbity, więc nie będzie rewanżu, bo sześć ataków oddam teraz. Myślę, że będę bił dwa Fergusy i cztery baby, ale no nie wiem, tutaj Grim jest za całe czterdzieści dwa punkty, na które mógłbym w teorii, którego powinienem w teorii zbić. No ale zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce. Na tym było sporo odbitek, więc od tego sobie chyba zacznę. No i co tu więcej dodać? No nic, no trzymajcie kciuki, żeby był komplet. O sześćset mamy mniej siły wojennej niż przeciwnicy, pięćdziesiąt ataków do końca, u przeciwnika dziewięćdziesiąt. I tutaj tak naprawdę wystarczy, wystarczy, że będą wbijali po trzydzieści punktów na atak, żeby z nami zremisować, więc myślę, że delikatnie przegrywamy. Dosłownie może o, o dwa trzy ataki przegrywamy. Różnica jest taka, że my jesteśmy już w trakcie jakby trzeciego resetu, a oni, czy nawet w trakcie czwartego jest, nie, trzeciego, w trakcie trzeciego, nie, w trakcie czwartego już jesteśmy resetu, a oni dopiero co się tutaj on u nas <clears throat> trzeci raz rozbijają. Ok, czyli jakby jesteśmy o te trzydzieści obron do przodu. Yy. Dobra, jednak będę jedną wanię sobie bił. Też myślę, ale zacznę od, od tego. Ok, pierwszy przeciwnik to <clears throat> baba bez barda. Należy, należy to wykorzystać, dlatego biorę tutaj gazelę i biorę tutaj fona. Hmm, oczywiście będę musiał jakoś trzy tury przetrwać, zanim Forsysa e, prowokacja zejdzie. E, no nic, no zobaczmy. Ostatnio Pertinax <clears throat> miał bardzo słaby debiut. Zobaczymy, jak tym razem się uda.
No okej, no mam y, sześć żółtych i to mam w jednym złożeniu, więc aż szkoda, że ten Forces tam jest odpalony, ale i tak sobie po to pójdę od razu. Nie. Nie, nie wierzę w to. Matko Chryste Święta Panno, co tu się wydarzyło? Uwielbiam, uwielbiam szturmy i taką przepiękną kaskadkę. A miało być bezpiecznie. Chociaż tą babę, żeby zbić, to by było coś. Nie no, teraz po co? Po co teraz, yy, żeby się pojawiły jakieś żółte klocki? A, Jezus. Piękna, piękna odbita. Ten Pertinax yy, widzę, że mi nie służy. I to dev bez lekarza. Cudownie. No to już wiem, czemu na nim było tyle odbitek. Po prostu <clears throat> ciężko plansza współpracuje. Ok, idziemy na Fergusa. <clears throat> Trzy karty, trzy i pół karty może nie stracić many. Mam tylko jedną kontrę, no w sumie dwie kontry mam na babę, Peregrina i Gazelę. No zobaczymy, czy tym razem może się trochę lepiej kloce potoczą. Znaczy klocki były piękne, tylko, tylko kombo trochę lipa. Nie wiem, nie wiem, czy nie powinienem odpuścić teraz tych ataków. Super fioletowe. Może nie stracę many na Peregrinie, to byłoby coś pięknego. Okej. Udało się. Ale niestety nie uda się zdążyć z gazelą.
Niestety Gazela, Gazeli nie udało się e, wykonać uniku. Astrid, nie wskrzeszaj nikogo. Ok, dziękuję Ci bardzo. I teraz ile tur muszę grać? Dwa, dwie tury, żeby obrazy zniknęły. Jeśli uda się zabić Astrid, no to jest po walce. Dobra. <sighs> Ciężkie, ciężkie przeprawy dzisiaj się zapowiadają. Tutaj dużo Peregrine dał, że te uniki weszły na, na Shimmera i na nim. <clears throat> I do przodu. Ok, tak idę, i tak idę na kolejny atak. Ludwikiem i Dular, Dular Fulder mogę zablokować Bernadette. Oczywiście jeśli Fergus mnie nie zbije <clears throat> zawczasu. Czerwonym jestem w stanie, czy Dular też blokuje Starlas i tak samo Armanda, więc tutaj mam totalną osłonę. Ta bestia z zwoju w sumie to jest kompletnie zbędna i wezmę sobie po prostu jeszcze jakąś jedną może kontrę w jakimś kolorze innym. Może Chester. Może Chester sobie zagra. Chociaż Chester nie będzie dobry, jeśli Dular odpali. Hmm. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, co tu, co tu wziąć w takim razie. Za bardzo nie ma nic takiego, co by mogło zmienić rozgrywkę. A nie chcę iść trzy dwa. Dobra, idę Chesterem, zobaczymy.
Ok, mam sześć fioletów. Tylko proszę, tym razem bez żadnego combo. Ok. I teraz będę chciał chyba iść po te niebieskie, żeby zablokować możliwość odpalenia tutaj w środku. Albo nie. Albo tak. No i co? Chyba babę użyję jednak teraz. Bo niestety ale Fergus jako mnich oparł się. A ja nie chcę w sumie, żebyście wy sobie tam tracili tą manę, także poczekajcie. Okej, w sumie to tutaj myślę, że mam totalną już kontrolę, więc mogę sobie już tak nonszalancko pograć troszkę. Yy, myślę, że dobrze wykorzystana plansza, bardzo dobry skład i samo się wygrało. Normalnie tego nie robię, nie chodzę cztery <clears throat> cztery jeden na szturmie, ale mam jakieś dobre przeczucie, szczególnie, że Odette i Odil do końca nie są dobrymi kontrami na Astrid, ale coś czuję, że będę miał te sześć klocków i uda mi się tą lewą stronę tutaj zbić. Najlepszą opcją tutaj byłaby Bernadette albo Loki. Niestety już zużyłem te karty, także trzymajcie kciuki, żeby było sześć tych niebieskich klocków. No to świetne miałem przeczucie, niestety, niestety, no właśnie. No i tak, mogę iść albo w to duże combo, albo troszkę mniejsze combo i to, i to mi nie za wiele daje. Więc na razie pójdę w żadne combo, pójdę tutaj.
No niestety, no. Skąd pozyskać te niebieskie? Tutaj? No i może by były, tylko już muszę to zrobić przez taki, przez combo, które odpali babę. No ale dobra, no zróbmy to. Lipa, lipa. A, wiedziałem, żeby cztery jeden nie iść. To jest tak głupi pomysł grać na szturmach cztery jeden. Jeszcze cało, cało spowolniony. Wiecie co, no ucieknę, no. Tutaj już nic się nie wydarzy dobrego. Jedynie co to mogę jeszcze spróbować tutaj zbić jej trochę obrażeń i uciec. Nie wiem, znów ją chyba spróbuję tą babę. Ej, Jezus. Czym ją bić? <clears throat> Tu mamy taką kontrę. Mogę zaryzykować jeszcze taki sposób. Gdzie to jest? Chciałem wziąć y, Charmion i Hathor. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Okej, no mam diament. Oczywiście diamenty są niepotrzebne w ogóle na, na tym trybie. No ale zróbmy tak na razie. Okej. I tak. I teraz byłoby bardzo chyba wskazane, żeby baba odpaliła. A, dobra, ona nie odpali teraz. Co ja żem tu najlepszego zrobił?
Dobra, pójdźmy tak. Okej. Nie wiem, czy po fiolety nie powinienem teraz iść. Ile w ogóle śpicie tych tur? Trzy tury. Nie wiem, czemu tamci się odrodzili. Raczej czekajcie, bo tutaj jest tak, że jak jest osiem, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Idziemy w ten sposób. I idziemy w ten sposób. No i to chyba jest dobrze rozpykana plansza dla odmiany. Trzeba było tak iść od początku, a nie jakieś cztery jeden wymyślać. Dobra, jeszcze jeden atak mi został. Tutaj bym poszedł, ale tutaj potrzeba iść z bardem. A nie mam. Ok, ostatni atak idę dosyć dziwnie. Tutaj mam jedną kontrę w postaci Achmosa, drugą w postaci Liksiu. Eee, Nie wiem, czy to się może udać. No zobaczymy. No czy udać się może, jeśli dostanę sześć. Jeśli dostanę, chciałem powiedzieć sześć e, zielonych klocków. Oczywiście ich nie dostałem. I teraz pytanie brzmi następująco. Czy zrobić proponowany ruch, czy ten tutaj poziomy? Czy ten, czy ten? Tu mamy tak, w jednym mamy raz, dwa, trzy klocki w babę i chyba nic więcej. A w drugim mamy też trzy z szansą, że coś jeszcze podejdzie, więc chyba rozsądnie jest zrobić ten ruch.
Jezus, jak mnie to stresuje. E, dobra. <clears throat> Wyciszymy tutaj. I co? Skończyły się żółte klocki. Niestety. Ile tego wyciszenia jeszcze jest? Nie ma już. Ha. Nie ma już wyciszenia. A mnie kusi ten diament odpalenie, bo odpalenie tego diamentu daje mi potem żółte. No tak, no idę po to. Potem dają żółte. Żeby Kalo tylko przeżył. Zajebiście. Kluczem do wygranej było odpalenie Kalo, bo Kalo by odpalił tak, żeby Achmos mi pomógł. I bo teraz powstanie na pewno baba, która mnie zmieni w obraz, bo była naładowana jak ginęła. Także tu jest przegrana, bo Kalo oberwał. Okej, jeszcze jest chwila przeżycia. Tylko jestem bez lekarza. No jak to grać? Jak to grać, kurczę, no. Jak zdobyć te żółte? No tutaj jest szansa na te żółte. A, Jezus. Tu są dwie szanse na żółty. Okej. Okej, okej. Nie ma źle. Tylko oni już się budzą. Hm. Dobra, w sumie to chyba jest dobrze, jak on zginie teraz. Nie, dobra, trochę inaczej myślałem. Myślałem, że jak on zginie, to nie da tego gluta. Jejku. Dobra, to zabiję.
Pytanie brzmi, czy dostanę żółte i czy Astrid kogoś wskrzesi. Jeśli nie, to mam szansę wygrać. Wskrzesiła babę. Dobra, jeszcze nie ma źle. Mam jeszcze mega miniona i to jest mega duży plus. Okej, no chyba się, chyba się uda to ugrać, powiem wam tak szczerze. Nie udało się <laughs> użyć Achmosa ani Kalo, bo zginęli. Ale on ma już tysiąc sześćset minus do obrony, więc, znaczy do ataku, więc on już mnie tutaj bije po jakiejś śmiesznej ilości. Okej, udało się. Także niestety trochę ponad dwieście punktów tylko. Dwie odbitki. No i czekamy, czekamy, co zrobi przeciwnik. Zbił nam Jakubka i teraz bije nam Jolo. Oby bestia się dalej broniła. Czekamy pięć godzin na koniec wojny. No i jest już po wojnie. Udało się wygrać, jak widzicie, o prawie czterysta punktów. I to są właśnie dziwne sprawy, bo w pewnym momencie przegrywaliśmy o dwadzieścia ataków, no dokładnie chyba siedemnaście. Czyli musieliby siedemnaście razy zrobić zero, żebyśmy się w ogóle zrównali. I strasznie tą wojnę mm, słabo, słabo zagrali. Skoro, skoro nie dość, że prze, przewalili sobie taką przewagę, to jeszcze o czterysta punktów mm, przegrali. Także, o, czyli o osiem dobrych ataków. dwadzieścia pięć ataków przynajmniej tak jakby potraktować za zero. A to wtedy mieli chyba dziewięćdziesiąt punktów, więc, znaczy dziewięćdziesiąt ataków, więc tak naprawdę <clears throat> jedną trzecią ataków oddali za zero. Tak, tak można zakładać statystycznie. Mnie bili trzy razy na tej wojnie. Dwa razy, jak mówiłem, na, na raz, ale potem, kiedy zaczęli się już odbijać, no to cztery razy musieli mnie atakować. No już czwartego razu nie było. E, szybkie, no <clears throat> u nas wymiana zawodników, Pytozaur e, gdzieś tam zrobił, nie wiem, około trzydziestu punktów i, i stwierdził, że to nie dla niego.
mm, takie granie i sobie poszedł na razie na odpoczynek. W jego miejsce wskoczył Kica i witamy na pokładzie. E, u przeciwnika też komuś nie poszła wojna, ale nie wiem, czy wyszedł na, na stałe, czy, czy bo też widzę, że mają komplet, no ale tutaj widzimy, e, zaatakował za trzy, pięć. Nie no, nie ma takiej tragedii, przecież sto pięćdziesiąt punktów zrobionych, więc pewnie sobie wyskoczył sobie gdzieś tam na Tytany. Mm, Kornik u nas z Maxem, gratulacje. W pierwszej dziesiątce jeszcze Malacinio, Kitana, Puma <clears throat> i za nimi gdzieś tam Krzyś z Kubusiem, Princem. E, druga dziesiątka zdecydowanie dla nas. Ja jestem dopiero na czternastym miejscu, e, no ale zrobiłem cztery na sześć, więc nic dziwnego. dwadzieścia cztery osoby powyżej dwustu punktów. No, na tych defach, gdzie się często tutaj bijemy z babami czy Fergusami, no to te dwieście punktów jest dosyć ciężko nazbierać. No i Big Belly Boy, a pod nim Pytozaur powinien być <clears throat> poniżej stu punktów. U przeciwnika dwie osoby takie, co miały mniej niż te sto punktów. Ten def nam zrobił niesamowicie dużo problemów. Już ten Azlar to tam pal go licho, ale Sludge jest ustawiony koło Bernadette i Fergusa. W asyście Astrid, no masakra. Jak nie było kloca startowego, to nie pomagało, że szliśmy z bardami, nie pomagało, że szliśmy z jakimiś, no, Lokimi innymi. Chyba jednego razu, chyba na sześć razy go, tego czempa biliśmy. <clears throat> Widzę, że tutaj się sojusznicy chwalą kulkami, więc zobaczmy, czy do mnie jakaś przywędrowała. A i owszem, jest materia alfa, więc super, to chyba jest alfa, która brakowała do kompletu. A nie, już dwanaście, nie wiem skąd mi się one tam dozbierały. Także, także spoko. Najbardziej cieszą mnie te kuleczki małe, bo na tą wojnę nie przełamałem Charmion. Z tego powodu, że właśnie nie mam małych kulek i by się zatrzymała na chyba wtedy cztery osiemdziesiąt sześć. Więc nie było sensu alf spalać. E, tak to właśnie wygląda. Fajnie, że te alfy wrzucili do, <clears throat> do wiecie, wygranych wojen. No i co? Czekałem na kolejnego rywala już w weekend. Dajcie znać, jak wam poszły wojny, czy się podobała wojenka w moim wykonaniu. Trzymajcie się.